Compaq Armada E to linia biznesowych laptopów, która zadebiutowała na rynku w dwutysięcznym roku. Prezentowany tutaj egzemplarz to najmocniejszy model z rodziny E z procesorem Pentium trzy taktowanym częstotliwością tysiąc megaherców. W internecie ciężko znaleźć więcej informacji na jego temat, a wzmianki o maszynach z tej linii kończą się zazwyczaj na modelach z procesorem Pentium trzy osiemset pięćdziesiąt megaherców. I jak się okazuje, laptopy z tej rodziny dostarczane były zazwyczaj z systemem Windows dziewięćdziesiąt osiem lub dla bardziej profesjonalnych zastosowań z podwójną instalacją Windows dwa tysiące razem z Windows N T cztery zero. Niewykluczone, że późniejsze egzemplarze jak ten miały opcję darmowego upgrade do Windows X P. Jednak to tylko spekulacje, ponieważ nie udało mi się znaleźć dokładnych informacji na ten temat. Mamy więc tutaj ciekawy przypadek maszyny, która ukazała się na rynku w przełomowym czasie, kiedy to następowała zmiana warty na rynku systemów operacyjnych. Po zbadaniu tematu ustaliłem, że komplet sterowników dla Compaq Armada E pięćset dostępny jest dla systemów Windows dziewięćdziesiąt pięć, N T cztery zero, dziewięćdziesiąt osiem, dwa tysiące i oczywiście Windows X P. Ta informacja sprawia, że maszyna może być potencjalnie uniwersalnym retro laptopem do zabawy z wieloma systemami operacyjnymi. Nawet starym DOS, na którym działały przecież ciągle okienka dziewięć pięć i dziewięć osiem. To sprawdzimy w dalszej części materiału. Tymczasem zobaczmy, jak zbudowany jest laptop. Jeśli chodzi o wykonanie, szału nie ma. Obudowa to w stu procentach plastik. Nie jest tandetny, ale nie oceniłbym go także jako materiał najwyższej jakości. Fakt, że sprzęt przetrwał dwadzieścia lat w takim stanie, świadczy jednak dobrze o wytrzymałości zastosowanych materiałów. Obejrzyjmy go zatem z każdej strony. Zacznijmy od prawej. Mamy tutaj kompozytowe wyjście wideo, którym można było wyprowadzić obraz na ówczesne telewizory. Są też otwory wentylacyjne układu chłodzenia. Dalej mamy port podczerwieni do komunikacji z urządzeniami, które oferowały łączność I R. Następnie gniazdo modemu i gniazdo Ethernet karty sieciowej. Nie zabrakło również otworu na linkę antykradzieżową. Są gniazda słuchawek i mikrofonu. Ten model oferuje również dwa gniazda kart P C M C I A.
Przechodząc do frontu mamy diodę baterii oraz diodę zasilania. Przyciski regulacji głośności. Następnie napęd C D ROM w zatoce o nazwie Multibay, która obsługuje funkcję Hot Swap, czyli wymiany urządzeń bez wyłączania komputera. Napęd C D można zamienić na napęd D V D, dodatkowy dysk twardy, naper SuperDisk L S sto dwadzieścia lub dodatkową baterię. Dalej widoczne są otwory wentylacyjne komory dysku twardego, ale o tym za chwilę. Przechodząc dalej jest napęd dyskietek trzy i pół cala. Ten z kolei zamontowany jest w zatoce Dual Bay i może być wymieniany na dodatkową baterię. To rozwiązanie oferuje również Hot Swap. Na froncie widać jeszcze otwory kanałów audio, które pozwalają słyszeć dźwięk przy zamkniętej pokrywie górnej. Widzimy też zatrzask pokrywy. Po lewej stronie znajduje się wyjmowana bateria. Po obydwu stronach laptopa znajdują się rozkładane nóżki, które pozwalają ustawić go w nieco podniesionej pozycji, tak jak w przypadku zwykłych klawiatur komputerowych. Spoglądając na tył widzimy gniazdo P S dwa. Można do niego podłączyć zarówno mysz, jak i klawiaturę, nawet jednocześnie, wystarczy odpowiedni rozgałęziacz. Dalej port drukarki, złącze stacji dokującej, złącze W G A do podłączenia zewnętrznego monitora, a następnie złącze szeregowe. Aż w końcu wisienka na torcie, czyli pojedynczy port U S B. Dzięki jego obecności skorzystamy z nowoczesnych peryferiów, jak pendrive'y czy nawet gamepady. Na samym końcu znajduje się niezbędne gniazdo zasilacza. Po otwarciu klapy widzimy blok programowanych przycisków funkcyjnych. Przycisk zasilania, diody sygnalizujące pracę H D D, stację dyskietek oraz status przycisków Numlock, Scroll Lock, Caps Lock, jak również przycisk uśpienia. Klawiatura jest dość wygodna. Producent podaje, że jest to pełna klawiatura, co jest nieco mylące, ponieważ blok numeryczny znajduje się na innych przyciskach i może być używany tylko z dodatkowym przyciskiem funkcyjnym. Mamy również dość dobrze wykonany jak na tamte czasy touchpad z dwoma przyciskami. Są też głośniki, chociaż ich umiejscowienie pod nadgarstkami może budzić mieszane uczucia. Na spodzie maszyny mamy trzy dźwignie. Pierwsza zwalnia baterię. Tak się prezentuje nasza bateria. Mimo że ładuje, nie jest w stanie podtrzymać pracy laptopa.
Druga dźwignia umożliwia wyjęcie stacji dyskietek, która z kolei prezentuje się tak. Na koniec dźwignia zwalniająca Multibay, w tym przypadku uwalnia napęd C D ROM, który to wygląda następująco. Sprawdźmy, co jest pod klapką dysku twardego. Niespodzianka! Wymieniłem zamontowany tutaj trzydziestogigabajtowy dysk twardy Toshiba na adapter kart S D z kartą sześćdziesiąt cztery gigabajty. Takie rozwiązanie pozwoli mi na tworzenie kart z różnymi systemami operacyjnymi i szybkie przełączanie się między nimi w razie potrzeby. BIOS oferuje jedynie niezbędne funkcje, jak wyświetlenie informacji o urządzeniu, włączenie lub wyłączenie portów komunikacyjnych, zmianę kolejności bootowania z napędów czy podstawowych ustawień zintegrowanych podzespołów. Jako podstawowy system wybrałem Windows dziewięćdziesiąt osiem S E. Uważam, że to optymalny wybór do zastosowań, do których zamierzam wykorzystywać tę maszynę. Mowa o zabawie ze starym oprogramowaniem i oczywiście graniem w stare gry. Zarówno te pod DOS, jak i Windows dziewięćdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt osiem. Dla tych, którzy zastanawiają się, dlaczego nie Windows dwa tysiące czy X P, odpowiadam. Ten pierwszy średnio nadaje się do grania. X P z kolei jest dużo bardziej zasobożerny i nie jest aż tak kompatybilny z grami, które mnie interesują, zwłaszcza DOS. System wyposażony w dwieście pięćdziesiąt sześć megabajtów RAM i kartę graficzną z dedykowaną pamięcią osiem megabajtów nie pozwalałby na komfortową zabawę w Windows X P. W kwestii zabawy z DOS kluczowe są dwie sprawy. Mianowicie, czy laptop jest w stanie odtwarzać w tym środowisku dźwięk zarówno audio, jak i M I D I oraz czy działa w nim napęd C D ROM. Odpowiedź w tym przypadku to podwójne tak. Mamy wsparcie dźwięku, chociaż brakuje dedykowanego dla DOS miksera głośności. Pod DOSem układ dźwiękowy emuluje kartę Sound Blaster Pro z syntezą F M.
Co do napędu C D pod DOS, to informacje są jeszcze lepsze, ponieważ sterowniki Compaq pozwalają nie tylko na dostęp do danych, ale wspierają również odtwarzanie C D audio. Dzięki temu będziemy mogli się cieszyć muzyką tego typu w wielu grach i aplikacjach DOS. Do dosowych sterowników C D ROM dołączony jest nawet dedykowany odtwarzacz C D audio. Na potrzeby przechwytywania obrazu zmniejszamy rozdzielczość z tysiąc czterysta na tysiąc pięćdziesiąt na tysiąc dwadzieścia cztery na siedemset sześćdziesiąt osiem. Przejdźmy jednak do prezentacji możliwości rozrywkowych tego laptopa. W co i jak można na nim pograć.
Przetestowałem mnóstwo gier i większość działa bez problemu. W przypadku gier trzy D na pewno wąskim gardłem jest karta A T I Rage Mobility z ośmioma megabajtami pamięci. Mimo że procesor może więcej w wielu przypadkach, karta nie pozwala rozwinąć mu skrzydeł. Widać to w grach, które bez akceleracji trzy D często działają szybciej niż z nią. Mimo że jest to teoretycznie karta A G P, to układ graficzny i ilość pamięci stawiają ją na równi z pierwszym Voodoo. Tak więc na granie w bardziej zaawansowane tytuły z grafiką trzy D wydane po dwutysięcznym roku nie ma co liczyć.
Prze... Przepraszam.
Nie ma mowy. Idź sobie. Nie widzisz, że staram się ciebie ignorować?
Ale ja nic...
Wiedziałem.
Co to za miejsce?
Nie twój interes. Zgiń!
Sub-Zero wins. Round two. Fight. Outstanding. Well done. Finish him. Damn, those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride. Hail to the king, baby!
Lap down. Hey, it's a new lap record. Hey, you're in the lead. That corner's tricky.
A jaki jest Wasz idealny retro laptop? Piszcie w komentarzach.